Nie nazywaj anteny gównem.
Krzysiek ratuj a a a a a a a pomocy.
Spieprzam.
Już jedziemy do lekarza.
Wracać tu.
Nie, Pikus nie żyje. Lisiu Pikus nie żyje. Michał Winnicki od Michał Winnicki Entertainment zabił Pikusa i dostał pozew za antenę H D. Kto to?
Krzysiek ty kur gwiazdka gwiazdka je gwiazdka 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 gwiazdka.
Skąd znasz numer telefonu? Pikus nie żyje przez Winnickiego i został duchem. Rozpoczynamy dwudniową żałobę. Ja tego głupka Winnickiego załatwię. Pikus was killed by Winnicki and he are ghost now. We start a dwa day morning.
Kto to?
Ogar dupsko.
Ja waszą telewizję Krzysiek zniszczę i waszych współpracowników.
Żałoba z powodu śmierci Pikusa od Michała Winnickiego za pozwanie anteny H D gównem S D, dwa dni będzie trwała i zmiana w programie będzie na Krzysiek T V. Zamiast Pitu Pitu będzie serial Przygody Lisia i Krzyśka.
Usuwam system Pikusowi uhahahaha.
Ja usunę ci kanały i przywrócę T V R, I T V i to. T V, jest, K, A. Kto mi usunął system? Winnicki. Winnicki ty K O J A Z E P S U L E S mi system. Winnicki poszedł jechać na lotnisko uciec do Los Angeles. Jedziemy za nim. Mam pomysł. Przebieramy się za policję.
Ja nic nie zrobiłem, to ten Pikus zmartwychwstał.
Ty zrobiłeś. Zabiłeś mnie, Winnicki.
Ta zabiłem cię i ożyłeś.
Zaraz przyprowadzę psa Makłowicza. Ja go zabiję. Krzysiek, mam dziś urodziny. Wszystkiego najlepszego. Chodźmy poglądamy Sport Plus.